Cześć, Gniewko z tej strony, projekt Być jak Raramuri. Trochę taki, powiedzmy, ubrany na sportowo, bo tyle co wróciłem z pleneru, kręciliśmy dla Was krótki filmik, krótki filmik, którym będzie pewne wyzwanie, butelkowe wyzwanie, tak, związane ściśle właśnie z projektem i naturalnym bieganiem. Może tak, w ogóle dlaczego uruchomiłem taki projekt Być jak Raramuri, dlaczego zbieram pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Mm, dlatego, że lubię się dzielić. Dlatego, że ten projekt nie jest tylko dla mnie, ponieważ no, summa summarum dostarczę Wam sporo cennych informacji, nie tylko już nawet w postaci jakby finalnej książki, w postaci e-booka, ale też no myślę jakichś tam wartości doznań estetycznych, czyli samych zdjęć, filmów, czy też jakichś tam krótkich wywiadów z Erikiem bezpośrednio z Teton, co uważam no, jest, jest, jest jakby ciekawym pakunkiem samym w sobie. No bo tak, tak naprawdę mogłem, że tak powiem, podejść do tematu w ten sposób, że mm, sam uzbieram sobie pieniądze, yy, będę odkładał, <clears throat> prędzej czy później yy, tam polecę i nikt się o tym nie dowie. Ja będę spełniony, szczęśliwy, zrealizowałem jakieś swoje marzenie, trenowałem z Erikiem, yy, więcej wiem, dzięki temu lepiej biegam i tak dalej, i tak dalej. No ale z drugiej strony nie byłbym sobą, ponieważ no, bardzo lubię się dzielić. Lubię się dzielić tym, co dla mnie jest ważne, istotne. Lubię dzielić się swoją pasją, lubię zarażać pasją innych i tak na przykład w przypadku e, ukulele, e, gdzie zaczynałem powiedzmy od zera e, i z tej mojej pasji zrodził się całkiem spory sklep poświęcony właśnie ukulele i tak na dobrą sprawę mam sporą rzeszę odbiorców, bo ponad tysiąc sześćset osób na, w jednym kanale YouTube zainteresowanych właśnie tym, co mam do powiedzenia w temacie ukulele, więc yy, to jakby też pokazuje skalę tego, że lubię, lubię się dzielić i, i tym, tym, co jest dla mnie ważne, tak? Stąd yy, pomysł właśnie na to, żeby zrobić ten projekt bardziej ogólnym, bardziej dostępnym yy, i jakoś gdzieś tam bardziej medialnym, tak aby pokazać, że bieganie naturalne to nie jest jakieś tam po prostu, no nie wiem, bieganie na bosaka, bieganie tylko i wyłącznie w sandałach, chociaż to jest gdzieś tam częścią tego tematu, ale bieganie naturalne to jest tak naprawdę wiele, wiele ciekawych kwestii, tematów, płaszczyzn, które się gdzieś tam razem ze sobą na siebie nakładają, współgrają, tworząc jedną wypadkową, ale na które składa się tak naprawdę technika biegu, forma biegowa, mocne stopy, mocne łydki, czyli generalnie rozwój całej machiny biegowej, jaką jest nasze ciało. I, i o tym chcę Wam powiedzieć, o, o tym chcę Wam mówić, aby po prostu uniknąć nieporozumień, nie uniknąć kontuzji, które gdzieś tam mogą się przydarzać, jeżeli będziemy chce, chcieli po prostu gdzieś tam na własną rękę, bez odpowiedniej wiedzy, po prostu biegać w ten sposób. I, i stąd w ogóle pomysł na być jak Raramuri. Bo to nie chodzi o to, żeby po prostu być jak Indianin z Meksyku, chodzić, po prostu biegać w sandałach, w jakiejś spódniczce. To są fajne, fajne rzeczy, fajne zewnętrzne elementy, elementy folkloru, które jak najbardziej yy, gdzieś tam są fajne. Natomiast yy, nie jest to, to esencją yy, naturalnego biegania. Dobra, yy, teraz kończę, zabieram się za składanie filmiku yy, wyzwania butelkowego. Zatem do odbioru już niedługo. Ahoj, pozdrawiam. Gniewko.